Siema. Dzisiaj po dłuższym czasie muszę przepalić motocykl. Zresztą przepalam motory co tydzień przeważnie. Raz mi się zdarzyło zapomnieć, znaczy nie było jakby w sumie. Śnieg padał i takie tam. Więc... Ach, kurde, a nie podkręciłem do końca. No. Zimno jak skurwysyn. Żebym chciał pojeździć trochę. I korci mnie za każdym razem, jak odpalam motorek. Akumulatora nie wyciągam, bo mi się nie opłaca. Jakbym miał co tydzień przychodzić i odpalać, rozkręcać go, żeby akumulator wsadzić, a później go wyciągnąć, to mi się po prostu nie chce. A jak widać, cotygodniowe takie 10-15 minut przepalanie motocykla i no tam się trochę doładowuje, tak. Niby tam mrozów strasznych nie ma, jak śnieg spadnie, to przychodzę, od razu go odśnieżam, żeby mi się ten pokrowiec też nie niszczył, bo... Ale i tak prawdopodobnie będzie po zimie do wywalenia. Chociaż może nie, będzie widać. Tarcze zardzewiały. Kurde, przydałoby się przejechać kawałek, bo mnie tak korci. Ale nie wiem, czy lodu nie ma na drodze. Ostatnio odpalałem, to spaliłem laczka troszkę. <laughs> O, jest trochę lodu jest na drodze. Kurde, mam taką ochotę sobie pojeździć. No ale po prostu no nie ma kiedy. No bo jest za zimno. Pomimo, że słońce świeci, to nie ma jak po prostu, no. Jest po prostu najzwyczajniej za zimno. Pamiętam w listopadzie, no już praktycznie grudzień był. To był ostatni mój przejazd.
Postanowiłem się przejechać, bo stwierdziłem, że jest ciepło na polu. No co prawda założyłem kalesony i wszystko, ale nie sprawdziłem, jaka temperatura jest na zewnątrz. Co się później okazało, był tylko 1 stopień. Także po 3-4 kilometrach już było mi tak zimno. Miałem się zawrócić, ale jak mi zostało do celu, bo jechałem coś załatwić, jak mi zostało do celu tylko 10 kilometrów, to stwierdziłem, że już dojadę do końca. No i tak zresztą po 10 kilometrach już nie czułem kolan. Tak mi przemarzły, że ich w ogóle nie czułem. Ale korci, ale korci. Normalnie dramat. Jakaś się chyba przejadę. Chociaż kawałek. Ja nie mogę. Najlepsze to by było chyba glebę zaliczyć teraz, nie? <laughs> Ja pierdolę. Na lód to nie będę wjeżdżał. Palenie gumy na lodzie. To niezłe palenie gumy. Czasami trzeba. <laughs> Jak się kopci. O skurwesyn, jak się kopci.
To nieźle zesmażone. Jak tam resztki już zostały na tej oponie. Ech. Jeszcze trochę mi druty powyskakują. Ach. Jest kozak. Kurwa. Ale narobię sobie ochoty i wam pewnie też. Tą przejażdżką. Ja pierdolę, ale bym sobie pojeździł. Tak pozapierdalać trochę. No dramat normalnie. Ja pierdolę. Kurde. Dobra. Koniec tego dobrego.